Witam wszystkich serdecznie w dniu Komisji Edukacji Narodowej, w tak zwanym Dniu Nauczyciela. Wszystkim pracownikom związanym z oświatą, nauczycielom, dyrektorom, pracownikom administracji i obsługi serdecznie dziękuję za wasz trud, za to wszystko, co robicie dla edukacji, dla pszczyńskiej edukacji, dla tych, którymi się opiekujemy, dla naszych dzieci. Dziękuję również rodzicom za to, że w tych trudnych czasach pomagają prowadzić nasze wszystkie placówki, szkoły i przedszkola. Dziękuję za zrozumienie, za pomoc. Dziękuję uczniom za to, że są, za to, że chcą chodzić do szkoły, za to, że wrócili do tych szkół i starają się stosować do wszystkich tych obostrzeń, jakie w tej chwili mamy. To niełatwa praca, bycie nauczycielem, a bycie nim w tych trudnych czasach, w czasach pandemii, to naprawdę wielkie, wielkie wyzwanie. W tym dniu życzę wszystkim przede wszystkim zdrowia, uśmiechu, radości, sympatii, zrozumienia i uśmiechu uczniów, zrozumienia rodziców, pokonywania wszelkich trudności i tego, żebyśmy za jakiś czas spotkali się wszyscy twarzą w twarz, uśmiechnięci, radośni i mogli się objąć i przytulić na powitanie. Życzę wszystkim dużo, dużo zdrowia. Te kwiaty to od Was dla nas i od nas dla Was. Bardzo, bardzo dziękuję. Słuchajcie, dbajcie o siebie, noście maseczki, myjcie ręce, zachowujcie dystans społeczny i do zobaczenia wtedy, kiedy będziemy już mogli się zobaczyć twarzą w twarz. Dziękuję.